Każdy człowiek chce być bezpieczny, chce być szczęśliwy. Przychodzi ktoś, kto mu to wszystko jednego dnia zabiera.
Alles wieder, was nicht bis zu Ende gelitten und gelöst ist.
Kim się staje w takich skrajnych, absolutnie skrajnych warunkach?
No życie, no życie, to, to drobiazg życie.
Ciągle kogoś ubywało. I pewnego dnia zostałam sama. Trzeba krzyczeć nigdy więcej.